Otwieramy słodę, zobaczymy, co tam w środku siedzi.
Czekajcie. Muszę sobie przygotować. Proszę. Mamy tutaj bragota z browaru Profesja. Nazywa się Bartnik. Zobaczymy, co ma z barciami wspólnego. To co, panowie? Podam wam.
Okej. Hop.
Jeszcze, dla każdego po jednej będzie.
Bartnik. O, masz jeszcze?
Pine Tree Aged.
Hop. Głęboko leżakowane, ok?
Wysoko leżakowany.
<laughs> Wysoko leżakowane.
Dobra, panowie, ja schodzę na dół.
Bragot.
Spróbuję go razem z wami.
Bartnik <laughs>
No, bywa. <laughs>
i braggoty z browaru Profesja Bartnik. Mamy tu cztery braggoty, czyli połączenie miodu pitnego z piwem. Te są na miodzie wielokwiatowym i lipowym. czterdzieści procent zasypu, znaczy tutaj czterdzieści procent stanowi miód. Reszta to jest zasyp słodowy lub trzci-, cukier trzcinowy, co wyczytałeś, wyciągając je prosto z barci. Dlaczego cztery? Wszystkie są, tak jak już wspomniałem, na miodzie wielokwiatowym i lipowym, ale trzy z nich są leżakowane w trzech różnych beczkach. To są, pierwsze tutaj jest Whiskey Barrel Age, czyli po, w beczce po whisky, po beczce po rumie i beczka po... To jest, to jest tak zwana podstawka, a to jest beczka po koniaku. Te bart, tych bartników już degustowaliśmy kiedyś na kanale, ale to jest nowa warka. Każdy z tych miodów pitnych leżakował minimum przez rok. Jeżeli dobrze pamiętam, te, które leżakowały w beczkach, to jest rok i cztery miesiące. Także już ładnie poleżakował. Ekstrakt. Gdzie tu mamy ekstrakt? dwadzieścia osiem plato. czternaście procent alkoholu.
dwadzieścia osiem to jest ekstrakt początkowy brzeczki, wyższy niż w przypadku czwórniaka.
Mhm. Dosyć mocny, nie? No ale też osiągnęli czternaście procent alkoholu, także Taki można powiedzieć trójniak już. Dobra, no to co? Spróbujemy.
Temperatura sugerowana podawania dwanaście szesnaście stopni, akurat mamy chyba około dwunastu, więc...
Jaka jest, jaka jest normalna temperatura w barci, jak pszczoły tam są?
<laughs> To jeżeli jest rodzina, w trakcie sezonu to jest powyżej dwudziestu pięciu do dwudziestu sześciu stopni, natomiast zimą to jest mniej więcej temperatura otoczenia, tego co jest na zewnątrz. Bo pszczoły na zimę utrzymują temperaturę tylko i wyłącznie w kłębie.
W tym kłębie.
One nie, nie muszą nagrzewać całej, całej powierzchni barci.
Hmm. I to jest tak, że one się w tym kłębie wymieniają, tak? Te z zewnątrz spełniają swoją funkcję przez, nie wiem, przez jakiś okres, potem wchodzą do środka i te z środka wychodzą na zewnątrz, tak to?
To jest tak dosłownie jak pingwiny na Antarktydzie zachowują się podczas zimy, tak? Tworzą zwarty krąg i zmieniają się te, które są na zewnątrz, z tymi, które są w środku, tylko w wersji trzy D.
A to jeszcze powiedz, jak wy wytrenowaliście wasze, wasze pszczoły, żeby butelkowały miód pitny w barci? <laughs>
<laughs> Nie, nie, nie. Ten miód, tak jak podaje producent, powinien leżakować, więc po prostu <laughs> leżakujemy go w odpowiednich warunkach.
Nic. Dobra, to spróbujemy. Proponuję zacząć od tej podstawki, czyli nie leżako...
To jest podstawka.
Yy, to jest podstawka?
Tak, przestawiłem, jak yy, gadałeś.
Aha, przedstawić. No to zacznijmy od tego.
<laughs>
<laughs> Nie spostrzegłem tego. Proszę cię bardzo.
Dziękuję.
No kolorek jest ciemny, taki bursztynowy. Dość klarowny, ale wydaje się bardzo gęsty, nie?
Barwa przypomina barwę miodu pitnego, taką najbardziej znaną, yy, wysyconego miodu pitnego.
Z miodem gryczanym też taki właśnie bardzo ciemny. Ale bardzo gęsty się wydaje w kieliszku.
Wyczuwalny alkohol w aromacie?
Jest delikatnie wyczuwalny aromat alkoholu. Miodowo, miodowych aromatów specjalnie nie ma, nie?
Nie ma.
Jest taki karmel też trochę, taki jakby to może wynikać z, po prostu z, jak gotowali słód, prze, przeszły takie motywy karmelowe. Ale bardzo delikatny aromat. Przyjemny. Alkohol jest delikatnie wyczuwalny. Trochę suszone owoce też tam są, ja wyczuwam. To jest, jeżeli dobrze pamiętam, na polskich chmielach. Tutaj słód na pewno jest pilzneński i wiedeński.
Cukier trzcinowy to wymieniłeś, ale on jest na, jako ostatni składnik, czyli przypuszczam, że jest minimalny dodatek po prostu.
Żeby złamać barwę. I tu rzeczywiście ten cukier nie jest przesadzony, bo poprzednią warkę Braggota, jak próbowałem właśnie z browaru Profesja, ten cukier wy, uwydatniał się na, na pierwszy plan.
Mhm.
To zresztą o tym już rozmawialiśmy wcześniej, ale tu rzeczywiście jest on, w, jest on prawie niewyczuwalny.
Rozmawialiśmy poza, poza tym, no ale bardzo przyjemny w piciu. Lekka goryczka na samym końcu, na finiszu. Delikatnie słodzony i tutaj te karm- nuty karmelowe również są. Nie wiem, czy wyczułem, ale smaków miodowych jakieś takie
Nie, nie przebijają się.
nie. Może, może ta jest delikatnie taki pikantny w tym wszystkim i to może wychodzić z, z miodu lipowego, ale to wszystko jest bardzo delikatne. Runda druga. To jaki byśmy, byśmy spróbowali?
No, po kolei.
Jedziemy? Czyli koniak.
Koniak.
E, wiesz, co oznacza V S? Może jakaś nazwa koniaku, tego niestety nie wiem.
Yy.
No dobra, spróbujmy w każdym razie.
Dziękuję.
Ten wydaje się troszkę ciemniejszy chyba, co?
O. No, aromat koniaku jest wyraźnie wyczuwalny.
Słodko, słodkość, ale taka koniakowa.
W zasadzie myślę, jakbyśmy zrobili eksperyment, nalali do trzech różnych szklaneczek każdy z tych bragotów, można było, czy byśmy poznali.
Czy byśmy poznali? Wydaje mi się, że tak. Wydaje mi się tak, bo jak zaraz przejdziemy do, rum, do tego z rumem, który jest moim faworytem i whisky, one rzeczywiście mają zupełnie inne nuty. Ale tu, tak, to jest francuski koniak taki. I kolor jest chyba ciemniejszy niż tej podstawki. Alkoholu tu już nie wyczujesz. Ja przynajmniej nie wyczuwam.
Znaczy jest ten aromat koniaku, który kojarzy się z alkoholem, a nie zapach, który odbieramy.
I tu są nuty takich e, suszonych owoców. O, ale w smaku mocniej alkohol jest wyczuwany, bardzo grzeje.
Mimo tych samych czternastu procent rzeczywiście jest alkohol dużo bardziej wyczuwalny.
Mhm. Jest bardziej rozgrzewający.
Nawet bym nie pokusił się o podanie go w szklaneczce do koniaku, po to, żeby sobie po prostu posączyć powolutku.
Raczej tak, raczej tak. Bo generalnie aromat e, smakowo również przypomina koniak. Tutaj te nuty koniaku bardzo przeszły do miodu, ale też wy, wy, uwypukliły sam miód.
Tak.
Bo ile w podstawce ten miód był jakby schowany, To tutaj jakby one są zbalansowane z tym smakiem koniaku.
No,
Zdecy- chyba lepszy niż sama podstawka. Tu się więcej dzieje.
spróbujmy wszystkich czterech i wtedy wy-, wybierzmy faworyta, ale rzeczywiście lepszy od podstawki.
Potem wybierze. Dobra, okej. Tu mocno suszone owoce.
Rzeczy-,
Im dłużej piję, tym bardziej je wyczuwam.
rzeczywiście chłopakom udało się zrobić dobrą bazę do, y, poszcze-, do, do leżakowania i do uwypuklania właśnie kolejnych, y, walorów, y, podczas procesu leżakowania.
Miodu. Mhm.
Tak.
Mhm. No to na pewno tu wspomogło. To dobra, zobaczmy następny. Okej, no to na, czas na trzeci. E, Bartnik Braggot Rum Bar Age, czyli po butelce, po beczce w rumie. Przepraszam, powinienem najpierw tobie naleć.
W porządku.
Są jakieś takie słodkie nuty, ale tak jak mówisz, no rum nie, w aromacie nie.
Za to w smaku już tak.
W smaku, smaku nawet bardziej. E, taka słodkość z rumu. E, no, ten jest moim faworytem. I tutaj właśnie też e, trochę suszonych owoców. Taka wanilia tam się pojawia. Dobra, okej. I ostatni Bartnik Whisky Bar Age. Niestety nie wiem jaka whisky, ale przypuszczam, że jakaś szkocka, bo to będzie im najłatwiej tutaj beczkę zdobyć. Kolor zbliżony, tutaj się w tych kolorach nie zmienia za dużo, jeżeli chodzi o...
To prawda.
Yy...
Również ciemniejszy od podstawy. Y, w-, natomiast
Mhm. Tak, podstawka się różniła od kolor, kolorystycznie od pozostałych, a reszta
aromat też nie kojarzy mi się z whisky. Yy, Whisky mają naprawdę bogate aromaty i przeróżne te aromaty z, z whisky, yy, można osiągnąć i yy, wyczuć, ale to nie jest, to jest zapach bardzo przypomina podstawę.
nie. No, bogactwo tam jest też, nie? Nie, nie.
Niedużo on się różni od tej wersji podstawowej.
Tak. Tak, zgadzam się. O ile mm, rum i koniak były wyczuwalne i tu naprawdę nadały sporo w aromacie, tutaj jest dosyć ubogo. Może delikatnie tam w tle jakieś są takie nuty. Gdyby trzeba się naprawdę zagłębić, jakie to jest whisky. Jest coś tam się dzieje, ale żebyś tak skojarzył to z typowym aromatem whisky, jest dosyć słodki.
Jest dosyć słodki rzeczywiście. W smaku bardzo przypomina tą wersję podstawową. Tutaj y, leżakowanie w beczkach po whisky niedużo wpłynęło ani na aromat, ani na y, smak.
Mhm.
Barwa owszem y, uległa lekkiemu ściemnieniu, ale w zasadzie resztę walorów, które mogłaby przekazać beczka, jest, jest cofnięta.
Jest delikatna różnica, chyba jest bardziej wygładzony, ale to też pewna specyfika beczki, on jest bardziej delikatny. Kilka Jakieś drobne nuty są, ale nie, tak jak mówisz, nie różni się znacznie od tej podstawki. No to co, podsumowując na szybko, który faworyt?
Faworytem jest moim zdaniem koniak.
Koniak?
Koniak, leżakowanie w beczkach po koniaku wypukliło raz walory smakowe, zbiło aromat alkoholowy, nadając mu przyjemny aromat koniaku. W smaku też dużo zmieniło się względem podstawy.
Mhm. Mój nadal zostaje rum. Koniak jest bardzo ciekawy, tam się chyba najwięcej działo, jeżeli chodzi o ten leżakowany w koniaku. Podstawka, szczerze nie wiem, czy w ogóle warto inwestować w podstawkę. Te trzy barrel age naprawdę tam są fajne rzeczy się dzieją. Alkohol przede wszystkim został jakby zbity, cały trunek został wygładzony. Dlatego ja osobiście bym zrezygnował z robienia podstawki i może zamiast podstawki zrobić jeszcze jakąś jedną beczkę i to, i to
Wykorzystać podstawkę do kolejnych prób, bo widać, że jest duży potencjał i niektóre z nich są naprawdę bardzo udane.
jest potencjał w tym. Mhm. No jest nie, nieprzesadnie słodki, dobrze zbalansowany przede wszystkim. I chyba nie wiem, jak tam się zmieniło w recepturze. Ty zauważyłeś w porównaniu z tym pierwszym, że jednak cukier trzcinowy jest mniej
Uwydatniony.
wyczuwalny. Ale chyba jest, chyba jest progres. Tutaj myślę, że chłopaki z profesji cały czas pracują nad recepturą albo może nad leżakowaniem. Wychodzi to coraz lepiej. Także dobry miód pitny,
Plus dobre piwo.
plus dobre piwo, jeżeli ktoś skategoryzuje to w kategorii piw. Pozdrawiam, Kings of Mead i Bractwo Bartne.
Bractwo Bartne.
Hej!